Cześć kochani, dzień dobry, a właściwie znowu dobry wieczór, <laughs> dlatego że znowu witam się z wami wieczorem. Jestem od jakieś półtorej godziny w domu po pracy, zmęczona i w ogóle, ale stwierdziłam, że przyjdę do was sobie trochę pogadać i dzisiaj, i jutro po pracy, bo będzie to zlepek. I tym sposobem będziemy mieli kolejnego vloga. Mamy środę wieczór, więc jak widzicie, filmiki mają, czy widzicie z opóźnieniem tylko i wyłącznie pięciodniowym te filmiki. No powiem wam, że były czasy, że miałam nagrane naprawdę na zapas już na 3 tygodnie, a teraz to tak na ostatni dzwonek, no bo nie mam już po prostu kiedy. Wiecie, w pracy owszem czas mam, ale nie będę w pracy nagrywać. Raz, że jest to miejsce, w którym nie powinnam, może nie tyle, że nie mogę, ale nie powinnam, a dwa, że ja też nie chcę, wiecie, ja nie pracuję sama, tylko nas jest tam ja i kolega, plus jeszcze Coverk, czyli firma, która generalnie to wszystko prowadzi. No i nas jest dużo osób, także no nie, no nie chcę. Ty pan ładny, co ty tam robisz? Pan ładny? Szt. Co ty tam robisz? Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź powiedz, chodź przywitaj się. Przywitaj się. Tak, powiedz, pan ładny jestem. Taki stęskniony, tak? Taki stęskniony, matki nie ma cały dzień w domu, tak? No. Teraz będę musiała go tutaj miziać i miziać. No, jak widać na załączonym obrazku, słuchajcie, wyszłam z 25 minut temu mniej więcej spod prysznica. Już gdzieś Wam wspominałam, że ja na wieczór teraz, w dni kiedy pracuję, to znaczy jeżeli wiem, że jutro w czwartek pracuję i w czwartek wiem, że w piątek jeszcze pracuję, no to zawsze wieczorem, dzień wcześniej myję włosy, żeby po prostu, wiecie, zaoszczędzić sobie tego czasu z rana. Wiem, że nie powinno się chodzić z mokrymi włosami spać, a z drugiej strony, no, gdybym myła włosy rano, to wierzcie mi, musiałabym jeszcze co najmniej pół godziny do 40 minut spokojnie wstać wcześniej, a ja już i tak śpię mało. Bo odkąd wróciłam do ochrony, no teraz to już prawie 3 tygodnie, słuchajcie, to nie pamiętam, w który dzień spałam dłużej, jak maksymalnie 6,5 godziny. Także to nie jest dużo. Z reguły właśnie tak śpię po 4,5, godziny, dlatego że no wiecie, wracam z pracy, muszę się czymś zająć, w sensie muszę pomyć gary, muszę Milana ogarnąć, muszę jedzenie przygotować, właśnie część jedzenia mam przygotowane już na jutro, jeszcze muszę tylko bułki przygotować, bo wiecie, no mnie nie ma 13,5 godziny w domu, więc no biorę ze sobą jedzenie na, nie Miluniu, na calusieńki, nie, na calusieńki dzień. I no i przygotowuję to oczywiście wszystko wieczorem. Co to? Czekajcie, bo mnie coś tu... Aha. No. Coś chciałam wam powiedzieć. Aha, odnośnie włosów, słuchajcie. Muszę wam powiedzieć, już wyciągnęłam spod prysznica właśnie z myślą o tym, żeby wam powiedzieć. Idziemy do łazienki. Uno momento. O dwóch rzeczach będę chciała wam powiedzieć. O, popatrzcie, mogę sobie was nawet postawić. Wybaczcie za żółte światło, no ale jest jak jest. Jakiś czas temu, nie wiem kiedy to było, 2 miesiące temu, może coś koło tego. Nie wiem, czy pamiętacie, że kupiłam kilka kosmetyków w Lidlu ichniej własnej marki do przetestowania. Między innymi miałam właśnie szampon, który był bardzo fajny i kupiłam też odżywkę. Właśnie wzięłam tą, tam jeszcze jest chyba jakaś niebieska wersja. I to jest intensywna pielęgnacja, reparatura i dogłębne, no nieważne. W każdym razie to jest, brakuje mi po prostu słów po polsku. To jest odżywka bez silikonów o zapachu waniliowym, przeznaczona do zniszczonych i bardzo wymagających włosów. Moje może takie nie są nie wiadomo jak wymagające, no bo ja w międzyczasie to wiecie, mam cztery włosy w 5 rzędach, jak to Asia mówi. Kurczę, woda mi tu leci. No ale tak wygląda ta odżywka, słuchajcie, ma 400 ml. I powiem wam, że ja generalnie, czekajcie, o, ja generalnie nie myślałam, Miluniu! Ej! Znowu łapki liże, a ja wiecie, nie pozwalam mu, bo on jak zacznie łapki lizać, to się tak w to wciąga, że potrafi do krwi sobie rozwalić łapkę, a no ja nie chcę tego. Wracając do odżywki, nie spodziewałam się wiele po niej. Myślałam, że wiecie, <laughs> będzie taka byle jaka, a tu kurde, jestem tak zadowolona z niej. No ja już dość sporo, bo no połowę jej zużyłam, więc do końca miesiąca na bank ją zużyję. Używam jej codziennie w połączeniu z Z tym produktem z L'Oreal Elvital do laminacji włosów. No też, słuchajcie, duet, w ogóle tamten produkt, on jest rewelacyjny, rewelacyjny. On, mam wrażenie, że sprawdza się z każdą inną odżywką czy maską. No ale słuchajcie, czy to pachnie wanilią, bo tak naprawdę nie sprawdzałam. No rzeczywiście, pachnie ładnie, ale nie typową wanilią, tylko bardziej taką wanilią z migdałem, taką ciasteczkową. Dokładnie tak. No i ona jest gęsta, słuchajcie, jest naprawdę gęsta. Ale ja jej dość sporo używam, znaczy sporo, no sporo, jak na moje włosy to sporo. Ale kurde, wiecie co, jestem naprawdę zadowolona, a nie wiem, ile ona kosztowała. Ale droga nie była. Może powinnam, ale da, telefon mam w pokoju. Powinnam może sprawdzić. Więc słuchajcie, jeżeli szukacie takiej właśnie gęstej, fajnie wygładzającej włosy odżywki i niedrogiej, to bardzo gorąco Wam polecam. I już teraz wiem, że nieraz do niej jeszcze wrócę. Bo to wiecie, jak do Lidla na zakupy jadę, a będę <laughs> potrzebowała odżywki, to cak, od razu biorę i mam na miejscu. Tylko pewnie jeszcze muszę sprawdzić, co to jest za druga wersja, ta niebieska, bo może spróbuję też tamtą. A druga rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć przedtem, zanim zaczęłam dla Was nagrywać, to zrobiłam sobie tą maseczkę z Balea, którą przywiozłam z Czech, bo u nas jeszcze jej nie było dostępnej, w międzyczasie już jest. Ta Sweet Pancake, intensywnie nawilżająca z ekstraktem z masła kakaowego, ekstraktem z borówek i hialuronem. Wow, wow! Ja nie wiem, słuchajcie, co z Baleą się stało, ale w ostatnim czasie, ja Wam już pokazuję, wszystkie te maski, o, no, czekajcie, bo ja tutaj, o, wszystkie te maski, czy ta pancake'owa, czy ta, co wygląda jak lód na patyku, czy nawet ta Fruity Rainbow, one są rewelacyjne. Nie wiem, czy ta jest jeszcze dostępna, ta Fruity Rainbow, nie zwróciłam uwagi. Będę musiała popatrzeć, jak będę po prostu następnym razem w DM-ie, a w DM-ie będę sama, na pewno wejdę w przyszłym tygodniu, we wtorek, jak będę miała terapię, to wejdę przed, jeżeli oczywiście wyrobię się, to wejdę do DM-u. Natomiast żeby tak porządnie, wiecie, buszować, to dopiero z Asią. Asia powiedziała dzisiaj, że ona chyba dopiero 20 przyjedzie, więc 21 jest w Niemczech święto i ja pewnie będę pracować, bo to wiecie, zawsze mam 50% stawki dziennej jeszcze dodatkowo, więc no, rwę wszystkie dni, jeżeli tylko się da.
Więc takie porządne pewnie zakupy zrobię z Asią, jeżeli w ogóle. No ale kurde, do tej maski wrócę na bank, słuchajcie. Skóra jest po niej tak miękka, tak nawilżona, ma taki blask, tak? Ja jeszcze nie mam, słuchajcie, nic na twarzy nałożonego. I popatrzcie, moja skóra, no dla jednych może być, że się świeci, ale ona ma po prostu taki blask. I jest tak nawilżona, że normalnie nie mam potrzeby, słuchajcie, teoretycznie nakładania kremu na twarz. Fakt faktem, jest lepka, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, bo ja i tak zaraz właśnie nałożę serum, a aktualnie używam tego z Hada Labo Tokyo Lift 3D Lifting Serum Intensive Skin Age Repair. To serum, silnie naprawcze serum sojowe na dzień i na noc. Ja to serum kupiłam już jakiś czas temu w TK Maxie, no i teraz używam na wieczór. Bardzo wodnistą ma konsystencję, zbliżone to serum jest do tego z Balea, które też ma taką wodnistą konsystencję, a na dzień używam serum z witaminą C i połączenie kremu z witaminą C z Bielendy z tej serii Supreme Lab. I też się, słuchajcie, świetnie sprawdzają na noc, natomiast o, przy okazji, jak już o tym rozmawiamy, to używam kremu z Dermiki z peptydami. To Asia mi go polecała, więc jak byłyśmy w TK Maxie, więc po niego sięgnęłam. Jest bardzo, bardzo wydajny, trzeba przyznać, bo niewiele trzeba go nałożyć. Więc miodzio, dokładnie, ale się rozgadałam, słuchajcie. No nic, będę teraz, bo obrabiam dla Was filmik, więc dokończę, wrzucę, żeby się wgrywał. Za ten czas idę dorobić sobie właśnie bułki, wszystko spakować, włosy rozczesać, niech trochę schną tym powietrzem. No i nie będzie długo trwało, będę szła do łóżka, pomimo że dopiero <laughs> 20:15. Ja najpóźniej o 21:00 chciałabym jednak mimo wszystko w łóżku leżeć. Mam tak popuchnięte nogi, co wiecie, zatrzymuje mi się i krew, i woda w łydkach. Dlatego, że no ja mówiłam Wam, że ja mam niewydolność żył, między innymi nie tylko żylaki, ale też niewydolność żył. No co sprawia, że właśnie mam takie popuchnięte łydki, co z kolei sprawia, że jak stanę na wagę, to łapię się za głowę, bo mi z dnia na dzień potrafi 4 kilo więcej pokazać. Także mało przyjemna rzecz. No nic, kochani, to dzisiaj to pewnie tyle. Widzimy się, myślę, że jutro. Ach, słuchajcie, przyszłam tak naprawdę tylko Wam powiedzieć <laughs> dzień dobry, bo mamy godzinę, czekajcie, muszę sprawdzić na zegarku, 5:52. Ja jak widać na załączonym obrazku już jestem ubrana w robocze ciuchy i zbieram się do pracy.
Jestem nieprzytomna, słuchajcie. Wczoraj poszłam bardzo wcześnie, bardzo wcześnie spać, jak na mnie. Dlatego, że była godzina 21:50, coś w ten deseń. Chyba nawet nie, chyba 40, nie wiem. Wiem, że do krótko przed wpół do 10 rozmawiałam z Andim przez telefon i odłożyłam telefon i zasnęłam. Dobrze, że wstawiłam sobie budzik wcześniej. Śniły mi się jakieś koszmary, że się spóźniłam do pracy, że to, że tamto. I tak, wiem, dla wielu osób teraz spóźnienie się do pracy nie będzie koszmarem, ale u nas niestety nie możemy się spóźniać. Wiadomo, może się zdarzyć raz, ale nie może się to częściej zdarzać, dlatego że karę płacimy i po prostu musimy w ten dzień pracować, a nie mamy go zapłaconego. No niestety, tak jest w umowie. Także trochę kicha z kaszaną, no ale jest tak. Bo to wiecie, szef chce po prostu zapobiec temu, że co chwilę ktoś się spóźnia. No i obudziłam się, nie wiem, koło chyba za 2 minuty 12 była. Dobrze, że potem z powrotem obróciłam się i zasnęłam, ale to nie wiem, jakieś w ogóle masakra. Także no, dzisiaj jest czwartek, jeszcze dzisiaj i jutro i mam na szczęście weekend wolny. Muszę się zastanowić, co w weekend w planach, poza wiadomo sprzątaniem i praniem i tak dalej, bo to są rzeczy, które no, robi się cały czas. Wiem, że zamek Wackenbad, oświetlenie, bodajże nawet jutro, tak jutro, jakby otwierają znowu i mają oświetlenie, cały ten piękny ogród. Jak nie zapomnę i wrócę, <clears throat> jak wrócę z pracy i nie zapomnę w takiej kolejności, to wyszukam zdjęcie, żeby Wam pokazać, bo teraz już po prostu nie mam na to czasu. To jest po prostu coś przepięknego, przepięknego. Ja wczoraj w ogóle filmik obrobiłam. Przed chwilą wgrałam go już <clears throat> na YouTube'a. Także ten filmik to jest filmik ostatni, który widzieliście, czyli przedwczoraj chyba? Nie wiem, tak mi się wydaje. No, także tak widzicie, tak to u mnie jest. Przez noc wgrywa mi się na laptopa, a z laptopa potem wgrywam na YouTube'a i tak to trwa. Także, no ale wiecie, to się samo wgrywa, dlatego w międzyczasie mogę to robić. Dobra, słuchajcie, szal mam, bo zimno jest. Milusiowi zostawiłam założony sweterek, bo chciałam, wiecie co, odkręcić grzejnik, żeby tutaj się troszeczkę nagrzało. I co? Grzejniki nie grzeją.
W ciągu dnia i wieczorem tak, ale o tej porze, o 4, 5 nad ranem piec jest u nas wyłączony i nie grzeją. Nie grzeją w sensie grzejniki. No nic, dobra, słuchajcie, wrócę do Was, jak będę z powrotem po pracy w domu. Wiecie co? Znowu mamy wieczór. Ja już jestem, no, od półtorej godziny w domu, ale no wiecie, widać na załączonym obrazku, byłam się wykąpać, byłam to samo co zawsze. Z Milanem na zewnątrz, potem rozpakować rzeczy, wykąpać się. No i teraz bułki już przygotowałam. Jeszcze gotuję sobie obiad na jutro. Na jutro i na pojutrze w sumie, można powiedzieć, bo zabiorę ze sobą do pracy. Co będę jadła? Będę jadła spaghetti bolognese. Muszę teraz to wszystko, wiecie co, jeszcze podsmażyć i teoretycznie chciałam dzisiaj do łóżka trafić o tej samej godzinie co wczoraj, ale już widzę, że się nie wyrobię, dlatego że mamy 19:42. Chociaż godzina. Jak będę o 21:00 leżeć w łóżku, to będzie super. Boże, nie wierzę, słuchajcie, że znowu chodzę z kurami spać, ale no... Trudno się mówi. <laughs> No, Jezus, powiem wam, że mieliśmy dzisiaj, to nie tylko dzisiaj, tylko w ostatnim czasie to miejsce, gdzie aktualnie teraz w tym tygodniu pracuję. Zawsze jak tam jestem, jest masakra, słuchajcie, tam jest kobieta z dwójką, trójką, dwójką, trójką, dwójką dzieci, chłopiec i dziewczynka. To są jeszcze, wiecie, małe dzieci, ale kurczę, jak tylko otworzą oczy, drą się przez cały dzień. Przez cały dzień od rana do wieczora drą się nam pod naszym pomieszczeniem, gdzie my drzwi musimy mieć otwarte i powiem wam, że to jest męczące, człowieka głowa boli po prostu. I najgorsze jest to, że ta matka, ona się w ogóle tymi dziećmi nie zajmuje. Te dzieci latają same, drą się, tłuką się i w ogóle, wiecie, no, ktoś teraz mógłby powiedzieć, to czemu nie zareagujemy, no bo to nie jest nasz problem, że tak to nazwę, tak? Nam nawet nie wolno się tym zajmować, bo to nie należy do naszych obowiązków. Od tego są pracownicy firmy, która tam ten ośrodek dla uchodźców prowadzi i oni się muszą zajmować. Do tego mają personel, tak? Także no ale mimo wszystko to jest naprawdę męczące coś takiego i powiem wam, że wracam do domu psychicznie zmęczona bardziej niż jakbym ten czas pracowała jakoś tam fizycznie, tak?
No nic. Wiem, że coś chciałam jeszcze powiedzieć. W ogóle słuchajcie, pędzle chciałam umyć. Muszę zobaczyć, czy mi się uda. Teoretycznie powinnam jeszcze zdążyć i maskę chciałabym sobie na twarz też nałożyć. No ale muszę zobaczyć, jak to wszystko ogarnę. No i jeszcze chciałabym Wam odpowiedzieć odnośnie pytania, które jedna mi z Was zadała, ale to też dopiero jak to wszystko ogarnę, także do Was jeszcze wrócę. Słuchajcie, timing mam całkiem niezły, bo jest 20:30 i ja zdążyłam wszystko, a nawet, słuchajcie, pomyłam pędzle. I teraz Wam tak pokazuję na grzejniku. Słuchajcie, jedna z Was mi napisała już jakiś czas temu, żebym nie suszyła pędzli na grzejniku, bo może puścić klej. Słuchajcie, ja suszę pędzle na grzejniku od lat. Od lat. Poza, wiadomo, latem kładę tutaj, żeby, chociaż też kładę na grzejniku, tylko że go nie włączam, tak? Ale od lat w ten sposób suszę pędzle, słuchajcie, i jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby jakiś pędzel mi się popsuł z tego powodu. A wierzcie mi, że ja mam pędzle. Mój najstarszy pędzel, nie wiem gdzie on jest, nie chce mi się teraz szukać, bo ja mam sporo pędzli, ale mój najstarszy pędzel, który mam do dnia dzisiejszego, słuchajcie, ma lat 20. 20 lat mam jeden pędzel, albo i nawet 21. Więc to jest najstarszy pędzel, jaki mam. I ja go używałam bardzo dużo i non-stop myłam i suszyłam <laughs> właśnie na grzejniku i tak dalej. I nigdy mi się nic nie stało. Więc nie wiem od czego to zależy, ale no powiem Wam, że prędzej rozklei Wam się klej ze skówki, jak będziecie myć pędzle olejkiem, aniżeli jak będziecie suszyć na grzejniku. Także to mi się tak przypomniało, jak właśnie kładłam pędzle, że chciałam Wam o tym wspomnieć. O Jezus Maria. Druga rzecz. Słuchajcie, perfumy. Jezus Maria. Wiecie co, to jest moje drugie opakowanie. Popatrzcie, zostało już tylko tyle. Więc będę, no nie będę musiała, ale będę chciała kupić oczywiście pewnie w przyszły wtorek kolejne. Bo to są teraz moje takie dzienne, mój taki dzienny zapach, to jest ten La Rive Metaphore, który, tak jak już nieraz mówiłam, bardzo, bardzo gorąco Wam polecam, jeżeli nie chcecie wydawać dużych pieniędzy na zapach od Givenchy L'Interdit, bo tamten też mam w oryginale. Co prawda już go dużo nie mam, ale 2 lata temu go kupiłam. No i wiecie, przy tej ilości zapachów, którą ja posiadam, aczkolwiek ja już i tak mocno zredukowałam, to no, ja wiecie, perfumy trzymam Tu, w tej szufladzie i w tej szufladzie. W tych dwóch szufladach trzymam perfumy, więc one są w ciemnym miejscu, z dala od światła, z dala od słońca i tak dalej. Więc u mnie perfumy trzymają się latami. Natomiast no, mam kilka butelek na wykończeniu i wiecie, chcę je powykańczać i kupować już faktycznie. Wiadomo, jeżeli dorwę w jakiejś dobrej cenie, to kupię, ale coraz rzadziej. Kiedyś potrafiłam, słuchajcie, dorwać perfumy z Dolce Gabbana, nawet jeżeli to była pojemność 30 ml, ale za 6 euro, za 9 euro. A potem właśnie przyszła pandemia, przyszła inflacja i od tamtej pory już coraz, coraz rzadziej udaje mi się. U nas w Rossmannie, jak byłam kilka dni temu, to widziałam, że zrobili mocne przemeblowanie i już nie ma, słuchajcie, takich fajnych promocji jak były, więc przyznam szczerze, że trochę mi przykro z tego powodu. No bo wiadomo, kto lubi duże pieniądze wydawać za zapachy. Tak jak Wam mówiłam, te perfumy z Diora Addicte w ciemnej buteleczce, no w Douglasie pojemność 100 ml, słuchajcie, 177 euro. No za przeproszeniem chyba kogoś tu posrało. Przecież ja nie wydam takiej kasy. Owszem, sprawdzałam w internecie i uda mi się już kupić za 110 euro, ale no nie zmienia to faktu, słuchajcie, że stacjonarnie te perfumy są strasznie drogie. I nie wiem, od czego to zależy. To do mnie pisze pewnie Andy. Albo Asia, jedno z dwóch. Albo mail. No, mail. Co chciałam powiedzieć? Nie wiem, od czego to zależy, że na stronach internetowych dostać można te same perfumy naprawdę, słuchajcie, no o 50-60 euro mniej czy taniej, a w sklepie stacjonarnie są one takie drogie. No przecież jak stoją stacjonarnie, to one jeść nie wołają, tak? Prądu nie żrą. Więc nie wiem, o co chodzi. No ale więc mówię, to bardzo, bardzo gorąco Wam polecam. Zresztą no widzicie sam fakt tego, że tu już kolejną buteleczkę ona do denka będzie pusta. I tu kolejną buteleczkę mam już praktycznie zużytą. No i jak mówię, trzecią kupię na bank. Ale też widziałam, słuchajcie, że La Rive wypuściło znowu jakieś nowe zapachy w zupełnie innych buteleczkach. Więc będę się czaić jak szczerbaty na suchary, żeby je dorwać i przetestować. No i właśnie odnośnie perfum. Jedna z Was się zapytała, jakie polecam i czy one się, jak jest z ich trwałością. No i tak, słuchajcie.
U mnie akurat nie ta wersja trzyma się naprawdę, zwłaszcza na ubraniach, trzyma się bardzo długo, bo przez kilka ładnych godzin. To ja Wam powiem, że ja mam perfumy markowe od Diora na przykład, które na mnie się nie trzymają tak, a kosztowały kupę kasy, jak właśnie te za, nie wiem, 7 euro, 6-7 euro, chyba 7. No, więc jeżeli o mnie chodzi, to na przykład właśnie ta wersja zapachowa się na mnie utrzymuje na ciuchach bardzo długo, ale wiecie co, bierzcie pod uwagę fakt, że u każdego perfumy się inaczej będą utrzymywać. To wszystko zależy od waszego pH skóry i od różnych innych czynników. Coś, co u mnie się długo utrzymuje, niekoniecznie będzie się utrzymywać na was. Dlatego nie chciałabym, żebyście potem na mnie psioczyli i powiedzieli, bo Monika powiedziała, że to tak się długo utrzymuje, a u mnie się ulatuje czy ulatnia w przeciągu, nie wiem, pół godziny, tak? Bo i takie są. Są też zapachy z La Rive, które na mnie się nie trzymają. Właśnie ten taki odpowiednik Dolce Gabbana Light Blue. Czekajcie, muszę wykasować miejsce na karcie. Dobra, wykasowałam co nieco, troszeczkę miejsca zrobiłam, no i muszę się streszczać, bo ten vlog będzie znowu za długi. Więc jedna z Was się zapytała, które bym polecała. Słuchajcie, ja nie testowałam wszystkich i też nie mam tutaj chyba żadnych poza tymi aktualnie. Więc są takie, które zdecydowanie lubię, zdecydowanie mogę polecić. I może, słuchajcie, nie wiem, za 2-3 miesiące zrobiłabym Wam taki filmik, będę chciała po prostu kupić kilka buteleczek i potestować. Natomiast, no jak mówię, nie będzie to szybko, bo nawet jeżeli nie są to drogie zapachy, to i tak nie zmienia to faktu, że no, jak kupię, nie wiem, 4-5 butelek, no to możecie policzyć, za 5 butelek zapłacę 35 euro mniej więcej, plus minus, 35, 36, 34. No więc nie jest to nie wiadomo jak duża kwota, ale no jednak mimo wszystko wolę coś takiego, wiecie, na raty sobie rozkładać. Tym bardziej, że ja aktualnie staram się bardzo szybko, znaczy bardzo szybko, bardzo jak najwięcej zapachów pozużywać i zobaczycie w denku, już Wam zaspoileruję, że z mgiełkami poszło mi całkiem nieźle, z czego się niesamowicie cieszę. Dokładnie tak, dlatego teraz Wam po prostu nie powiem, które Wam polecam, których Wam nie <laughs> polecam.
Zrobimy to z czasem. Dobra, słuchajcie. Będę zbierać się do łóżka, bo o 3:30 znowu dzwoni budzik. No i wiecie, muszę wstać, ogarnąć siebie, ogarnąć Milana i się zbierać do pracy. Na całe szczęście jeszcze tylko jutro i mam weekend. Myślę, że jutro na wieczór zobaczę, ale całkiem możliwe, że jutro na wieczór po pracy znowu wrócę do Was, zacznę nagrywać weekendowego vloga. Pytałam się Andreasa przedtem, co robimy w weekend, ale on powiedział, że jeszcze żadnych planów nie ma, że na spontanie zadecydujemy, więc no, zobaczymy. Dobra, kochani, dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.